Z lewej. Strzał do skawa, kurwa, ale za późno go zauważyłem.
Właśnie nie mam. Dobra. Właśnie nie mam, ale obiegam i...
Ja mam tylko chwilę, bo ja tu mam skawa gdzieś na dupie. Już nie mam. Ktoś z was w śmietniku jest?
Nie.
Przy śmietniku?
Nie, my, my na tyłach dormów. Od auta podchodzimy.
Skaw mi tu łaził.
Słyszysz coś? Też wchodzę.
Widzicie? Dwójki. Dobra, wchodzę od metalu. To ja. Idę sprawdzę trójki. Tak, leży? Znaczy ja zbejtuję go nade'em zawleczką, od razu wybiegnie. Ostatnie...
Wychodź, żulu.
Ostatnie drzwi? Aha, bo tam nie ma jak rzucić.
Tak.
Okej, zrobimy to tak. O, tu jeszcze jeden jest.
Jeden, aha. Co to?
A jeszcze jeden będzie. To był z lewej. Z prawej jeszcze może być. Ja się leczę. Coverujcie chwilkę.
Żulu, wychodź.
Ten z lewej zginął?
Timmy, come out.
No czekajcie, zejdę na dół. Rzucę mu przez okno. Kibel. Jeszcze jednego mam.
Skąd wiesz, że on tam siedzi?
No Blaster mówił, że jeden leżał w kiblu, tak? E, ktoś frontowym wejściem się do was zakradał. Od frontu wszedł. Głów, główne drzwi wszedł. Na kucaka. Widziałem tylko dupę. Tak jest sprawa? Dobra, rzucam okienko łazienkę.
Padł.
Jeśli był... Tak!
Kto tego Tomka z... O, ja zabiłem tego. Ja pierdolę. Siódmy level.
O, myślałem, że się wróci na Nejda z powrotem wbiegnie czy coś. Dobrze.